Siema, z tej strony Tomek, polski trener w Dubaju. Dzisiaj jestem w Augustowie i pokażę Wam tą nową siłkę, która tutaj powstała. Naprawdę już z prawdziwego zdarzenia, nie tak jakieś tam małe pokoiki, co kiedyś były. Tylko jest spoko sprzęt, spoko miejsce. Wiadomo, to jeszcze nie jest to mm, powiedzmy, no takie mega siłownia, tak? Ale jak na takie miasto to naprawdę zajebiste. To wygląda z zewnątrz. Z zewnątrz to wygląda tak, wejście. Czyli podobnie jak w tych magazynach tam w Dubaju, w Binusie. Taka duża powierzchnia tutaj jest wynajmowana i pokażę Wam zaraz w środku, jak to wygląda. Także to tak wygląda w środku. Trochę tego sprzętu jest. A tutaj karneciki. Pierwszy miesiąc siedemnaście złotych, a ogólnie karnet kosztuje sto siedemdziesiąt, tak? Miesięcznie. Także jest wejście bez limitu, wejście do piętnastej, karnety dla trenerów. Jest mnóstwo opcji z benefitami i tak dalej. Także to tutaj trzeba na miejscu się dowiedzieć, bo jest naprawdę tego multum, tak? Dobra, przechodzimy dalej. Tu jest sofa, strefa cardio. Tutaj jest parę maszyn. Ta maszyna na przykład jej nigdy nie widziałem, ale widzę, że to jest super opcja na pośladki i tak dalej. W Binusie tego nie ma. Tutaj jest butterfly, wąska brama, dwójki leżące, pośladki, odwodzenie, przywodzenie. Tutaj jest nawet jeden Stairmaster się schował. Więcej maszyn cardio. Tutaj ta maszyna jest trochę delikatna. Powiem tak, no Nautilus jak najbardziej super sprzęt, ale jednak ten ciężar mogłoby być trochę więcej. Tutaj jest strefa y, ten X Training, czyli to sobie możesz y, przyjść bez żadnego trenera, zobaczyć, jak to wygląda. Masz rozpiskę na żywo i sobie trenujesz, tak? Wszystko jest, jakieś crossfity, kettlebells, rope, piłki, piłeczki. I teraz tak, to co w Dubaju po prostu tego nie ma, jakościowych mat. Wszystkie są jakieś takie, jak to się mówi, i no, wyliniałe, nie wiem jak to powiedzieć. Także wszystko jest nowiutkie na siłowni. Tu jest kolejny rząd maszyn. Wyciskanie, plecy, biceps. To jest jedna z moich ulubionych maszyn ostatnio na biceps. Też w Binusie tego używam. Pośladki.
Wąska brama, szeroka brama. Tu są barki i to jest maszyna, której używam tak samo w Binusie. Jedna z moich ulubionych maszyn na klatę, na końcówkę. Dokładnie to samo, Nautilus. Tu jest leg press, suwnica, ale trochę, trochę tam i delikatnie z tym, z ciężarem jest. Mogło być więcej. Rzymska ławeczka, tak, czyli back extension. Ławeczka na brzuch. Lustra do pozowania, oglądania swojej pompy. Ciężar też widzę, że jest spoko na hantlach. Do pięćdziesięciu kilo, czyli standardowo. Bez szału. Ławka płaska, skośna. Tutaj są do przysiadów squat racks, maszyna Smitha, więcej jest sztang małych, maszyna na łydki, znowu biceps i to jest ta szeroka brama. Jeszcze pokażę z rogu, jak to wygląda. Nie jest jakaś mega wielka siłka, ale jak na takie Augusty jest naprawdę super. Jeszcze jest nawet, nie jest zbyt drogo. Cena jest dobra, ale wszystko jest nowiutkie, tak? Wchodzimy teraz do sali z zajęciami. Tak samo piłki, cały sprzęt, wszystko jest nówka. Także można to sobie przyjść i rozciągnąć i tak dalej. Także naprawdę, jak na takie miasto, na taką okolicę, siłownię polecam. A, to jest naprawdę inna klasa w porównaniu do tych siłowni, co tutaj są i tak dalej. Także wpadajcie, trenujcie i róbcie formę.